Fact number three, immediately after the incident, the former Minister of Defense and Foreign Affairs of Poland, Radek Sikorski, posted a photo of the leak site on Twitter and openly thanked the United States for this sabotage. He wrote, "Thank you, U S A."
Ja to mam wrażenie, że jeżeli chodzi o polską dyplomację, to od lat słyszymy, że wstajemy z kolan. I teraz wszyscy się z nami liczą. Tylko po to, żebyśmy potem wszyscy mogli zobaczyć, jak teatralnie wywalamy się na twarz. Zgadza się, jestem pod stałym nadzorem YouTube'a w ostatnim czasie, więc nie mogę używać już takich niemiłych słówek. Taka to jest wolność słowa w tej uśmiechniętej Polsce. No ale cóż, takie życie. Może dożyjemy w końcu lepszych czasów. W każdym razie jesteście na kanale Kto Wygrał, więc obowiązkowo zostawcie lajka i suba, bo być może jest to ostatnia szansa, by tak zrobić, zanim mnie usuną za poruszanie tematów, które nie podobają się liberalnym elitom. Jeżeli więc już zostawiliście, to witajcie w ruchu oporu. Tymczasem bez zbędnego pier gadania przejdźmy do głównego tematu. Radosław Sikorski, czyli jeszcze niedoszły kandydat na prezydenta i na nasze nieszczęście, nasz minister spraw zagranicznych, po raz kolejny upokorzył się na arenie międzynarodowej. Normalnie byłoby to całkiem zabawne, gdyby tylko nie to, że przez tego jeło osobę inteligentną w sposób alternatywny do staromodnego postrzegania inteligencji obrywamy wszyscy jako naród rykoszetem. Ja naprawdę nie rozumiem, w jaki sposób społeczeństwo dało się omamić jakimś odklejonym lipkom i twitterowym silniczkom, którzy usilnie wciskali nam do głów wizerunek Radosława Sikorskiego jako jakiegoś światowej klasy wielkiego dyplomatę, który zna angielski i wszystkich i w ogóle jest super profesjonalistą. Ziomek już i tak kompletnie się skompromitował swoimi wypowiedziami na temat wojny na Ukrainie, a może według YouTube'a powinienem już mówić w Ukrainie, zanim ponownie dorwał się do stołka ministra. Na samym początku sugerował, że rząd PiS chciał dokonać rozbioru Ukrainy i ocenił, że utrzymała się ona wyłącznie dzięki bohaterstwu Zełenskiego, czym napluł w twarz każdemu Polakowi, który płaci podatki i sponsoruje w ten sposób ukraiński rząd. No i oczywiście nie wspominam już o słynnym twicie, w którym dziękował U S A za zniszczenie Nord Stream dwa, przez co stał się idealnym narzędziem w rosyjskiej propagandzie.
Fact number three, immediately after the incident, the former Minister of Defense and Foreign Affairs of Poland, Radek Sikorski, posted a photo of the leak site on Twitter and openly thanked the United States for this sabotage. He wrote, "Thank you, U S A." Here is a photo of that tweet. Under it, the acting member of the European Parliament commented on his own tweet and said, I quote, "There's no shortage of pipeline capacity for taking gas from Russia to Western Europe, including Germany."
Nord Stream's only logic was for Putin to be able to blackmail or wage war on Eastern Europe with impunity, end of quote. Yesterday, apparently realizing that he had said too much, he deleted his tweet. We also cannot fail to note that Mister Sikorski's wife, Anna Applebaum, is a person who enjoys access to the circle of power in Washington, D C and a wide variety of information.
Widzi pan, panie Tusk, tak wygląda prawdziwy, pożyteczny idiota Putina. A pan pozwala takim ludziom nas reprezentować. Akcje, które odwalał Sikorski, powinny go na zawsze skreślić z pełnienia jakiejkolwiek poważnej pozycji w tym kraju, który i tak już jest trzymany taśmą, a tym bardziej powinno się go trzymać z dala od jakiejkolwiek dyplomacji. Ale nie. W T V N-ie powiedzieli, że Sikorski jest fajny i profesjonalny i naprawi nasz wizerunek na arenie międzynarodowej, więc wszyscy ci eksperci od silnych razem, którym już mózgi zdążyły obumrzeć od inhalowania własnych pierdów, musiały rzucić się do tępego spuszczania się nad Sikorskim. I teraz mamy tego efekt. Naprawdę, Sikorski przypomina mi trochę Bidena, nad którego widok też ci wszyscy liberalni eksperci w garniturach dostawali erekcji, mówiąc, jak to on naprawi zepsutą przez Trumpa politykę międzynarodową i naprawi wizerunek U S A na świecie, tylko po to, by później wszyscy mogli patrzeć, jak ziomek nie potrafi ułożyć zdania, a cały świat się rozpada. To samo widzimy z Sikorskim. Typ miał naprawić polskie relacje międzynarodowe oraz nasz wizerunek na świecie, a jak mu to wychodzi realnie? No właśnie tak, że jest on teraz niemiłosiernie gnojony przez Muska i U S A i teraz musi się uniżać i przepraszać. Zaczęło się od tego, że Elon Musk napisał na platformie X: Mój system Starlink jest podstawą ukraińskiej armii. Jeśli go wyłączę, cały front upadnie. To, czym jestem naprawdę zmęczony, to wieloletnia rzeź i zastój, które Ukraina nieuchronnie przegra. Każdy, komu zależy, kto umie myśleć i naprawdę to rozumie, musi chcieć zatrzymać tę maszynkę do mielenia mięsa. Pokój teraz. No i oczywiście między wódkę a zakąskę musiał wpieprzyć się Sikorski, mówiąc, że Polska sama płaci około dwieście milionów złotych rocznie na Starlinki dla Ukrainy. I jeżeli Musk chce się tak bawić, to trzeba będzie znaleźć innych dostawców. To ja mam takie dwa pytania. Po pierwsze to, czy ktoś nas pytał o zdanie, czy chcemy wywalać tyle pieniędzy z naszych podatków na internet dla Ukraińców? Oraz drugie, jakich innych dostawców oprócz Starlinka zna Sikorski? Bo mi się wydaje, że przy takich wymaganiach to Starlink na razie ma monopol. Jak widać, uśmiechnięci wzięli chyba lekcję od Zełenskiego i lubią grać w karty, nie mając nic na ręce. Musk bezpardonowo kazał więc Sikorskiemu się zamknąć, nazywając go małym człowieczkiem. A całość poprawił sekretarz stanu U S A Marco Rubio, który kazał przeprosić Sikorskiemu za to, że się w ogóle odezwał.
i podziękować za to, że U S A pomaga ciągle Ukrainie. Jak na to zareagował Sikorski? Pewnie jakoś po męsku się postawił i ich dwóch wyjaśnił. Nie! Podkulił ogon jak ostatnia pizda, zaczął się płaszczyć na Twitterze. Także jak widzicie, kochani, wstajemy wreszcie z kolan, by wyjechać się na ryj. Najśmieszniejszy jest w tym wszystkim Tusk, który desperacko próbował ratować całą sytuację, wychodząc na Twittera i słuchajcie tego. Prawdziwe przywództwo oznacza szacunek dla partnerów i sojuszników, nawet dla mniejszych i słabszych. Nigdy arogancja. Drodzy przyjaciele, pomyślcie o tym. Podoba mi się, że jak od gadania, że wiele znaczymy w Europie i na świecie, przeszliśmy do tego, że premier kraju oficjalnie się płaszczy przed światem, że Polska jest przecież taka mała i słaba i nie można tak nieładnie o jej ministrze spraw zagranicznych mówić, bo przecież on sam nie wie, co gada. Panie Tusk, o pana szacunku mogliśmy się przekonać, gdy pan Sikorski i cały wasz rząd wyzywali Trumpa od agentów Putina. A teraz musicie się płaszczyć i pozwalać na siebie pluć. Szkoda tylko, że leci to na nas wszystkich. No i tak to właśnie wygląda, drodzy widzowie. Polska dyplomacja pod wodzą Sikorskiego i Tuska to nieustający serial szkolny, w którym Polska jest tym gnębionym przez wszystkich dzieciakiem, który wstaje z kolan, żeby zaraz spektakularnie rymsnąć na glebę, a potem jeszcze przepraszać, że się przewrócił. Cały świat patrzy, jedni się śmieją, drudzy kręcą głową, a my, zwykli podatnicy, możemy tylko załamywać ręce i pytać, za co my to wszystko płacimy? Może kiedyś doczekamy się czasów, kiedy nasi przedstawiciele przestaną robić z nas pośmiewisko? Przypomnę tylko tym, którzy twierdzą, że nie powinniśmy pozwalać na to, aby zagraniczniak na polskiego ministra pouczał. Radzio nieładnie mówił o Trumpie, także chyba dostał to, na co sukcesywnie sobie pracował. A wy jak uważacie, że radzi sobie pan Sikorski na stanowisku? Może uważacie, że faktycznie się odradzamy na arenie międzynarodowej i musimy teraz stać murem za Radkiem? Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście przekazać Sikorskiemu. A jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie lajka i suba, ponieważ YouTube coraz częściej zaczyna mi zdejmować i cenzurować materiały. Dlatego subujcie, póki możecie i trzymajcie się. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja już muszę lecieć. Widzimy się niedługo.